Co sprawiło, że w końcu zostawiłaś męża?
Pamiętam dzień, w którym wszystko się zmieniło, jakby to było wczoraj. To było deszczowe popołudnie, takie, które sprawia, że świat za oknem wydaje się stłumiony i odległy. Właśnie wróciłam po długim dniu pracy, zmęczona, ale chętna, by podzielić się szczegółami mojego dnia z mężem, Markiem. Kiedy weszłam do domu, znajomy zapach jego perfum zmieszany z aromatem kolacji unosił się w powietrzu. To było kojące, ale nie wiedziałam jeszcze, że ten komfort za chwilę runie. Znalazłam go w kuchni, jak mieszał garnek makaronu. Odwrócił się do mnie z uśmiechem, który na moment roztopił moje zmęczenie. Jednak gdy podeszłam bliżej, coś mnie zaniepokoiło, jego telefon nieustannie wibrował na blacie. Zignorowałam to, myśląc, że to pewnie sprawy służbowe. Jednak ciekawość zaczęła mnie drążyć i kiedy wyszedł na zewnątrz, by odebrać połączenie, sięgnęłam po telefon. To, co odkryłam, sprawiło, że serce mi zamarło. Była to seria wiadomości, które przeszyły mnie jak noże. Intymne rozmowy między Markiem a kimś o imieniu Sara, osobą, o której nigdy wcześniej nie słyszałam. Moje dłonie drżały, gdy czytałam słowa pełne miłości, tęsknoty i planów na spotkania. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg, a ściany naszego domu zamykają się wokół mnie, gdy fala zdrady uderzyła we mnie jak lodowata woda. Kiedy wrócił, skonfrontowałam go z tym. Wyraz jego twarzy był mieszaniną szoku i poczucia winy, i w tej chwili zobaczyłam, jak człowiek, którego kochałam, rozpada się przede mną. Próbował zaprzeczać, tłumaczyć to jako nieszkodliwy flirt, ale prawda była w jego oczach. Zaufanie, które budowaliśmy latami, rozsypało się w jednej chwili. Czułam, że tego dnia umarła jakaś część mnie. Dni zmieniły się w tygodnie, a ja zmagałam się z decyzją, co zrobić dalej. Chciałam wierzyć, że da się to naprawić, że miłość zwycięży wszystko, ale za każdym razem, gdy na niego patrzyłam, widziałam zdradę. Czułam się jak duch we własnym domu, nawiedzana przez wspomnienia życia, które przestało być prawdziwe. W końcu, pewnego wieczoru, siedząc samotnie w salonie, podjęłam decyzję. Uświadomiłam sobie, że zasługuję na coś więcej niż miłość splamioną oszustwem. Zasługuję na szacunek, szczerość i partnera, który będzie mnie cenił. Z ciężkim sercem, ale znowu odnalezioną siłą, spakowałam swoje rzeczy. Zostawiłam Markowi list, wyjaśniając, że muszę na nowo odnaleźć siebie, z dala od cienia jego zdrady. Kiedy przekroczyłam próg domu, poczułam, jak ogromny ciężar spada mi z ramion. Bałam się, ale byłam też wolna. Wolna, by odkryć na nowo, kim jestem, bez kajdan zdrady, które mnie więziły. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe, ale byłam gotowa stawić czoła nieznanemu, odzyskać swoje życie i odnaleźć miłość, która będzie prawdziwa. Czy dobrze postąpiłam?
Like i sub równa się part dwa.